No to pracowałby, jak Państwo macie na górze, od godziny 8 do 16. No i tak sobie zawsze jedziemy, tak? Od godziny 4 do godziny 8 to jest ten czas, w którym pracownik już podróżuje. Ale nie jest to czas pracy. Nie jest to czas pracy, ponieważ są to godziny przypadające poza normalnymi godzinami pracy, więc czasem pracy to oczywiście nie jest. Potem mamy taki bardzo ciekawy odcinek od 8 do 10. Zobaczcie Państwo, pracownik dojechał na godzinę 10, więc on od 8 jeszcze nie pracował. No i znowu mogłoby być dyskusja, skoro nie pracował, to na jakiej podstawie ja mu to mam wliczać do czasu pracy? No ale tu Sąd Najwyższy podpowiada, że już trzeba. Dlatego, że to są godziny podróży, które przypadają na godziny pracy. Więc ten odcinek, drodzy Państwo, od godziny 8 do 10 wliczycie. No jeżeli sobie założyłem w tym przykładzie, że pracownik wyjechał i skończył pracę o 20, no to nikt chyba nie będzie miał wątpliwości, że ten odcinek także wliczamy do czasu pracy. No i potem mamy na końcu jeszcze jeden, taki też ciekawy odcinek od 20 do 23, który, jak widzicie, poświęcony jest na przyjazd do domu, czyli na powrót. No i jest to okres, który tradycyjnie powtarzamy, to nie jest wliczany do czasu pracy, ponieważ są to godziny podróży, które już nie przypadają na godziny pracy. Czysta podróż, bez pracy. Oczywiście, drodzy Państwo, znowu współczesny pracownik, aktywność i moje pytanie ulubione od słuchaczy. No dobrze, a co by było, gdyby pracownik jechał pociągiem i tam na przykład sobie laptopował? Laptopował, czyli wykonywał pracę oczywiście na laptopie poza godzinami pracy. Drodzy Państwo, taki pracownik oczywiście mógłby mieć teoretycznie roszczenia o czas pracy, ale myślę, że dobrze jest tu się skomunikować z pracownikiem i powiedzieć, że Państwo tej pracy od niego nie oczekujecie i ma tej pracy w tym czasie nie wykonywać, czyli potem sprawdzić, czy ją wykonywał, czy nie. To dla mnie dość ważne, bo to może budzić niepokój między stronami stosunku pracy. Często pewnie obserwujemy, ja to obserwowałem jakiś czas temu, że na przykład te poranne pociągi to są takie pociągi, które świecą od laptopów, tak? Kiedyś jedna z pań śpiewała od telewizorów, ale dzisiaj od laptopów, tak, dokładnie. Czyli tak to wygląda w praktyce, że ten okres mógłby być w ocenie pracownika wliczany. Nie. Jeżeli pracownik tę pracę by wykonywał, to pewnie mógłby być to problem, ale wystarczy zakomunikować i potem sprawdzić oczywiście, czy pracownik ją wykonuje, bo w takich pociągach czy samolotach praca wykonywana poza godzinami pracy być po prostu nie powinna. I jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym Wam zwrócić uwagę, dla mnie bardzo ważna. Zobaczcie i pewnie wiecie, 23 przyjazd. No dobrze, odcinek od 20 do 23 Państwu nie zaliczyłem do czasu pracy, bo to była podróż poza godzinami, ale uwaga, 23, co robimy dalej? Drodzy Państwo, od 23 liczymy 10, 11 godzin, 11 godzin odpoczynku. 11 godzin odpoczynku, czyli to oznacza, że pracownik właśnie na godzinę 10, i o to mi tu chodziło z tą dziesiątką, mógłby najwcześniej, mówiąc krótko, do pracy przybyć. Czyli od 23 liczymy 11 godzin i na godzinę 10 pracownik mógłby do pracy przybyć z zachowaniem prawa do wynagrodzenia, oczywiście za dwie nieprzepracowane godziny. Dlaczego? No bo przyczyna podróży służbowej oczywiście w całości leżała po stronie pracodawcy, a nie po stronie pracownika. Także tak wygląda to takie podstawowe chyba założenie i ćwiczenie związane z właśnie wliczaniem cząstek podróży, cząstek przemieszczania się do czasu pracy. To ważne, żeby to zrobić na początku, bo od tego się ciągle będziemy potem odbijać. No, w tym pierwszym bloku, jak Państwu obiecałem, chcę omówić krótko podróż służbową, a ruchomy lub zadaniowy czas pracy. I tylko wymaga to lekkiego zdefiniowania, bo ruchomy czas pracy, to on tak w kodeksie nie ma go tak wprost, tak? Państwo nie otworzycie tej książki w taki sposób, że powiecie, aha, on mówił o ruchomym czasie pracy, to ja sobie otworzę przepis. Nie, oczywiście on tam jest, 140 z indeksem 1, ale ustawodawca nie nazwał go ruchomym, my praktycy go tak nazywamy. Ruchomy to jest ten, w którym pracownik ma prawo przyjść od określonej godziny do określonej godziny, na przykład od 6 do 9 czy od 7 do 11, wszystko jedno, i wyjść po 8 godzinach. Czyli on wybiera godziny, on wybiera godziny. No a zadaniowy czas pracy, no to Państwo macie tutaj zdefiniowany, to jest taki system, który charakteryzuje się tym, że o godzinie rozpoczynania i kończenia decyduje pracownik. Decyduje pracownik.